Procesy chemiczne definiują życie. Oparta jest na nich cała nasza cywilizacja i pozwalają one nam tworzyć prawdziwe cuda. To dzięki nim potrafimy z wody, kamienia i powietrza stworzyć materiały, z których budujemy potem smartfony, strzeliste budynki czy sondy kosmiczne. Ale niektóre z nich łamią serce i wiedzą o tym wszyscy mechanicy, konstruktorzy czy fani Hondy i Mazdy. Jednym z takich procesów jest korozja. Zacznijmy sobie od omówienia tematu. Korozję możemy podzielić na kilka procesów, które różnią się skutkami i mechanizmem. Pierwszy z nich, taki, który widzimy chyba najczęściej, to korozja równomierna. Mamy z nią do czynienia wtedy, gdy cały obiekt czy konstrukcja pokrywa się rdzą. I jak głupio by to nie brzmiało, to jest w zasadzie najbezpieczniejsza z omawianych jej odsłon. Jeśli znamy warunki środowiskowe, możemy z dużą dokładnością określić zużycie materiałów w wyniku jej działania. Można też czasem po części ją nadzorować, znając zmianę masy elementu. Narażone są na nią w zasadzie wszystkie elementy stalowe, zachodzi ona jednak z różną prędkością w zależności od sposobów zabezpieczania przed nią oraz od warunków środowiskowych. Ten aspekt omówimy sobie nieco później. Nieco odmienna i zdecydowanie bardziej podstępna jest korozja wżerowa. Może ona dotknąć nawet stale nierdzewne. Nie dość, że może prowadzić do znaczącego osłabienia materiału, to jest na początkowym etapie wyjątkowo ciężka do wykrycia. Widzicie te malutkie kropeczki? One mają cztery milimetry głębokości. Gdyby to był fragment zbiornika ciśnieniowego o ściance o grubości trzech milimetrów, mielibyśmy tu naprawdę bardzo poważny wyciek. Przekrój takiego wżeru bardzo często rozszerza się do środka. W dodatku zapobieganie ich powstawaniu często jest dość trudne i nie zawsze skuteczne, a jej powstawaniu sprzyja przede wszystkim obecność jonów chlorkowych, na przykład soli kuchennej, drogowej czy wody morskiej, oraz niedoskonałości powierzchni, wszelkie rysy, szorstkość czy nawet naprężenia panujące w materiale. Dotyczy ona nie tylko stali, ale też innych metali, jak na przykład aluminium. A teraz kolejny ciekawy przypadek i to taki praktyczny, bo jeżeli ktoś z Was planuje remont i chciałby się pobawić w hydraulika, to jest właśnie temat dla Was. Korozja elektrochemiczna ma miejsce tam, gdzie stykają się dwa metale wykazujące istotną różnicę potencjałów. W naszym przypadku mogą być to takie pary jak na przykład żelazo i miedź. Metal o niższym potencjale stanowi rozpuszczającą się, w tym przypadku przez proces korozji, anodę. Z tego powodu dla żywotności i estetyki naszej instalacji raczej unikamy takich połączeń, ale, ale będziemy czasem ten proces wykorzystywać na naszą korzyść. Bo jeśli stal będzie miała wyższy potencjał od materiału, z którym ma kontakt, sama stanie się na korozję znacznie mniej podatna. Oczywiście kosztem tego drugiego metalu.
Dalej korozja szczelinowa. Będzie ona występować, tak jak sama nazwa wskazuje, w pęknięciach, lukach czy przestrzeni między dwoma połączonymi ze sobą elementami. Mimo że dostęp do tlenu w takich miejscach jest z reguły dość mocno ograniczony, to przez lokalne obniżenie się P H środowiska taka korozja postępuje nadzwyczaj szybko, co w zasadzie nie trudno zaobserwować, przyglądając się różnym rdzewiejącym elementom. Można też wspomnieć o takim procesie jak korozja biologiczna, w której aktywny udział będą brały mikroorganizmy, które występują w biofilmie na powierzchni metalu. Mogą one wydzielać chociażby kwasy karboksylowe, które będą przyspieszać ten proces. Szczególnie ciekawy może być przypadek titanica, na którym prawie cztery tysiące metrów pod wodą rozwinęły się ogromne kolonie bakterii Halomonas titanicae, które dosłownie żywią się dzięki chemosyntezie wrakiem statku. Ich metabolizm opiera się między innymi na utlenianiu żelaza. Dzięki nim, mimo niskiej temperatury i środowiska skrajnie ubogiego w tlen, ten kolos rozpada się, będąc porastanym przez coś na kształt sopli z rdzy. Poza wymienionymi można jeszcze wyróżnić wiele innych typów korozji, na przykład międzykrystaliczną, zmęczeniową, erozyjną czy kawitacyjną. No to skoro mamy już jakieś pojęcie, jakie są rodzaje korozji, to zastanówmy się teraz, czym ona w zasadzie jest i dlaczego tak wydajnie niszczy nasz dorobek. Bardzo zabawna jest etymologia określenia korozja, bo wywodzi się ona z łaciny od słowa corrosio, czyli dosłownie zżerać. No, adekwatna nazwa, nie ma co. Najprościej byłoby stwierdzić, że to proces utleniania metali. Tyle, że niektóre z nich, jak miedź, chrom czy nikiel, w łagodnych warunkach nie niszczeją tak jak żelazo. Po prostu pokrywają się cienką warstwą tlenków lub, jak w przypadku miedzi, patyny, która z punktu widzenia jest mieszaniną soli, i ich degradacja w zasadzie nie postępuje. Dzieje się tak w wyniku pasywacji. Ta wspomniana warstwa związków chemicznych zapobiega dalszemu bezpośredniemu kontaktowi metalu z atmosferą, przez co niszczące procesy utleniania ustają. Możliwe jest to dzięki szczelności takiej powłoki. No i oto rozbija się to całe niszczenie żelaza. Mianowicie rdza, czyli przede wszystkim mieszanina tlenków i wodorotlenków tego metalu, ma objętość zdecydowanie większą niż sam metal. W dodatku jest porowata. Nie odcina ona podłoża od działania wody i tlenu, łatwo się od niego oddziela i o zgrozo ułatwia utrzymanie się wilgoci na jego powierzchni. To w prostej linii prowadzi do niszczenia w dłuższym okresie czasu całej objętości materiału. Jest naprawdę wiele czynników, które wpływają na tempo korozji, zarówno związanych ze środowiskiem, jak i z samym korodującym przedmiotem. Moglibyśmy je podzielić na warunki sprzyjające i przeciwdziałające. Jak każda inna reakcja chemiczna, korozja zachodzi szybciej w wyższej temperaturze. Sprzyjać będzie jej wysoka wilgotność, bez obecności wody korozja z reguły nie zachodzi, czy obecność jonów na powierzchni metalu, w szczególności niszczycielskich wręcz jonów chlorkowych, małe, wysoce mobilne potworki.
Oczywiście ważna jest także obecność tlenu. W tym miejscu zrobimy sobie przerwę na małe doświadczenie. Do pięciu zlewek wlałem czystą wodę destylowaną, do drugiej dodaję tylko sól, do trzeciej i czwartej dolewam perhydrolu, który drastycznie podnosi stężenie tlenu w roztworze, przy czym czwartą dodatkowo solę. Zlewka piąta to kopia zlewki czwartej z solą i perhydrolem, tyle że roztwór w niej jest gorący. Mieszam, mieszam, mieszam.
Mieszam, mieszam, mieszam.
Mieszam, mieszam, mieszam.
Mieszam, mieszam, mieszam.
Mieszam, mieszam, mieszam i dodaję sprężynki z niezabezpieczonej w żaden sposób przed korozją odtłuszczonej stali. Tu pozwolę sobie przyspieszyć materiał pięćdziesięciokrotnie. Bez problemu możemy dostrzec, jak różnica temperatur na poziomie około czterdziestu stopni Celsjusza przyspieszyła rdzewienie w piątej zlewce. Tak czy inaczej pięć minut wystarczyło, żeby móc porównać wyniki. W pierwszej zlewce korozja w zasadzie nie zaszła w ogóle, ale już nieduży dodatek soli sprawił, że na sprężynie pojawiły się rdzawe wykwity, a roztwór zmienił kolor. Podobne, lecz nieco mniej widoczne wyniki dała trzecia próba z perhydrolem. Z kolei połączenie nadmiaru tlenu z solą w zlewce czwartej spowodowało wręcz ekspresowe niszczenie materiału. Próbę piątą pozostawiam bez komentarza. Do innych czynników, które wpływają na korozję stali, zaliczymy oczywiście jej skład. I tak czyste żelazo będzie na nią odporniejsze niż takie z nieznacznym dodatkiem węgla, za to dodatek chromu czy niklu mniej lub bardziej skutecznie je na rdzę uodporni. Poza tym nie liczą się tylko metale zawarte bezpośrednio w stopie, ale także takie, z którymi mamy połączenie przewodzące prąd. Jeśli stalowy element ma kontakt z metalem o wyższym potencjale standardowym, na przykład z miedzią lub srebrem, to będzie on korodował szybciej. Z kolei cynk, magnez czy amelinium zadziała jak elektrochemiczna tarcza i weźmie proces niszczenia na siebie. Ważna jest nawet struktura powierzchni. Gładka, wypolerowana blacha bez pęknięć i rys będzie na korozję bardziej odporna niż taka z niedoskonałościami. Z mniej intuicyjnych warunków wpływających na utlenianie stali można wymienić wskazane wcześniej na przykładzie titanica działanie mikroorganizmów. Przepływ cieczy, szczególnie z dużą prędkością, które może prowadzić do czegoś na kształt erozji, naprężenia mechaniczne, przepływ prądu elektrycznego, czy nawet rozchodzenie się fal dźwiękowych, w szczególności ultradźwięków. Skoro wiemy już, co wpływa na korozję, to możemy zastanowić się, jak ją zminimalizować. Pierwszym, co należy rozważyć, jest samo podejście do materiału. Jeśli jakiś element będzie pracował w trudnych warunkach, warto rozważyć użycie droższego gatunku stali z odpowiednimi dodatkami stopowymi, na przykład stale niklowo-chromowe w domowych kotłach gazowych i instalacji sanitarnej, czy też stale z dodatkiem molibdenu, które są bardziej odporne na działanie chlorków, gdy nasza instalacja ma kontakt z wodą morską.
Czasem jednak takie rozrywki nie są uzasadnione ekonomicznie, wszak stal węglowa jest kilkukrotnie tańsza. Wtedy możemy podnieść trwałość materiału dzięki ochronie powłokowej. Jak można się domyśleć po nazwie, polega ona na pokryciu metalu warstwą innego materiału w celu zwiększenia żywotności. I tu mamy szerokie pole do popisu, dziesiątki różnych powłok o mniej lub bardziej kompleksowym działaniu. Najprostsze z nich będą opierały się na szczelnym pokryciu całej zabezpieczonej powierzchni w celu mechanicznego odcięcia jej od powietrza i wilgoci. Do tego wykorzystywane są przede wszystkim oleje, farby, lakiery, emalie czy powłoki z tworzyw sztucznych. Takie zabezpieczenia są tanie i łatwe w aplikacji, mają jednak wiele wad. Zabezpieczenie olejami powoduje, że element w cudzysłowie brudzi i może osadzać się na nim pył z otoczenia, a skuteczność zabezpieczenia drastycznie spada przez zwykłe przetarcie czy wypłukanie, dlatego ma ono zastosowanie głównie w zamkniętych mechanizmach. By zwiększyć trwałość powłoki na bazie olejów, czasem prowadzi się proces czernienia oksydacyjnego, zanurzając element w gorącym, zasadowym roztworze zawierającym utleniacze. Powierzchnia staje się bardziej porowata, co zwiększa trwałość olejowania. Z kolei zwykłe farby i lakiery są podatne na zadrapania, a dostanie się wody pomiędzy taką powłokę a metal może znacznie pogorszyć sprawę. Wystarczy spojrzeć na tego biednego Yarisa. Istnieje jednak sposób, by znacznie podnieść zdolności ochronne tego typu powłok przez odpowiednie dodatki antykorozyjne. Historycznie chyba jednym z najbardziej znanych była minia ołowiana, która utleniała żelazo do tlenku żelaza dwa, wytwarzając warstwę pasywacyjną. Obecnie w tym celu stosuje się mniej toksyczne substancje, na przykład fosforany cynku. Innym typem powłok, zakrawiających już o ochronę elektrochemiczną w sumie, są powłoki metaliczne. Te częściej spotykane, anodowe, dzięki niższemu potencjałowi utleniają się, zanim zacznie robić to żelazo. Do takich powłok zalicza się między innymi cynk, który na metal można nanieść w wyniku elektrolizy lub zanurzając element w stopionym cynku. Wtedy mówimy o cynkowaniu ogniowym. Czasem stosowane są także powłoki katodowe z metali szlachetniejszych od żelaza, jednak warunkiem ich skuteczności jest ich szczelność, gdyż w przypadku narażenia na tlen i wodę, tym razem to nasze podłoże staje się utlenianą anodą. Jeszcze inna metoda stosowana przede wszystkim w wielkich, masywnych konstrukcjach polega na przyłożeniu odpowiedniego napięcia elektrycznego do konstrukcji i specjalnej elektrody, tak aby potencjał przyłożony do metalu chronionego znajdował się w zakresie, w którym się on nie utlenia lub w takim, w którym następuje jego pasywacja. To drugie dotyczy raczej stali szlachetnych. Oczywiście dobór odpowiedniego napięcia zależy od wielu czynników, takich jak charakterystyka stopu czy pH środowiska. Często, by dobrać odpowiednie parametry, tworzy się specjalne wykresy ilustrujące odpowiednie zależności, z czego najważniejsze są wykresy Purbaxa zależności potencjału od pH i wykresy Evansa obrazujące wpływ polaryzacji elektrod na prędkość korozji proporcjonalnej do gęstości prądu korozyjnego.
Naszą ostatnią linią obrony przed zżarciem naszej własności przez rudą jest modyfikacja środowiska w myśl zasady zamiast jeszcze lepiej chronić coś przed otoczeniem, zmieniam otoczenie na przyjaźniejsze. Tu wachlarz działań jest również bardzo szeroki, tak samo jak kombinacje wariantów, w jakich może być wykorzystywana stal. Czołgi ci rdzewieją? Magazynuję w hangarach o bardzo niskiej wilgotności i najlepiej w obniżonej temperaturze. Z bardziej przyziemnych przykładów, do układów chłodniczych w silnikach czy instalacjach grzewczych nie stosuje się czystej wody ze środkami modyfikującymi temperatury zamarzania i wrzenia. Ważnym dodatkiem są także substancje zapobiegające korodowaniu układu, zwane inhibitorami korozji. Do działań zaliczanych jako ochrona środowiskowa zaliczają się nawet takie rzeczy jak wykonanie drenażu odprowadzającego wodę w gruncie, w którym znajdują się rurociągi czy stalowe kotwice większych konstrukcji. Myślę, że to czas znowu sobie coś poprzelewać i pobawić się w chemika. Do czterech zlewek wlewam naszą turbokorozyjną mieszaninę wody, soli i perhydrolu. Nazwijmy ją sobie roboczo łzami hondziarza. Następnie do każdej z nich wrzucę sobie zwinięty i wypłukany w acetonie drut stalowy, który owinę lub pokryję sobie kilkoma różnymi materiałami. Na pierwszy ogień pójdzie próbka kontrolna, zwitek bez żadnych dodatków. Drugi kawałeczek owinę sobie drucikiem miedzianym. Jeśli słuchaliście do tej pory materiału, możecie się już domyślać, jaki będzie efekt. Wokół fragmentu trzeciego umieszczę blaszkę wykonaną z metalicznego cynku. Zwijam ciasno dla dobrego kontaktu obu metali. No i w końcu trzeci drucik, który uprzednio zanurzyłem sobie w oleju kujawskim. Teraz już tylko przyspieszyć film pięćdziesiąt razy i podziwiać efekt. Nie trzeba sokolego wzroku, żeby zauważyć, co tu się stało. Oceńmy sobie je po kolei. Zmiany w pierwszej zlewce znamy już z poprzedniego doświadczenia, ale będą one dla nas punktem odniesienia, według którego ocenimy pozostałe zlewki. Intensywność zabarwienia i ilość rdzawych kłaczków w zlewce drugiej każe nam przypuszczać, że korozja zaszła szybciej niż gdyby pominąć owijanie miedziawą. I nic dziwnego. Elektrochemia była tutaj bezlitosna, a stal przyjęła funkcję anody w ogniwie, które dosłownie pracowało w zwarciu. W kolejnej, trzeciej już zlewce cynk wziął na siebie wszystko i nie ma tutaj nawet minimalnego kłaczka rdzy. Pływają jednak jakieś białe farfocle. To nic innego jak ofiara z cynku ratującego stalowy drut przed utlenianiem. Cynk będący anodą zużywa się w trakcie ochrony, utleniając się, co objawia się powstawaniem właśnie takich białych nalotów. Tak czy inaczej, efekt jak najbardziej zgodny z oczekiwaniami. Przyszedł czas na ostatnią próbkę. Widzimy tutaj, że gdzieniegdzie proces korozji ruszył, ale jednak mocno ograniczony. Wynika to z braku szczelności powłoki olejowej, odrywania się i wypłukiwania jej w ciepłej wodzie, przez co pojawiły się miejsca narażone. Niemniej jednak proces nie zaszedł zbyt daleko, co potwierdza pewną skuteczność takiej powłoki. Lepiej naniesiona warstwa w nieco mniej agresywnych warunkach zdecydowanie mogłaby się sprawdzić.
W ramach ciekawostki wspomnę jeszcze o odczynniku feroksylowym. Jest to mieszanina roztworów żelazicyjanku potasu, chlorku sodu i fenoloftaleiny. Pozwala on na badanie przebiegu korozji i śledzenia, w którym miejscu uwalniane są jony żelaza, to te ciemnogranatowe smugi, a gdzie gromadzą się jony hydroksylowe. Te z kolei ukazują się przez odbarwienie fenoloftaleiny na malinowy kolor, o tutaj. Na koniec chciałbym wspomnieć, że korozja stoi za niezliczoną ilością katastrof, zarówno pomniejszych, jak wypadki komunikacyjne zainicjowane przez zerwanie się kluczowych połączeń w pojazdach, po zdarzenia, które echem odbiły się na całym świecie, jak na przykład katastrofa Silver Bridge w Ohio. To także wycieki groźnych chemikaliów do środowiska czy miliony litrów utraconej wody. Tym akcentem pozwolę sobie zakończyć ten materiał. Lecę zainstalować w aucie aktywną ochronę galwaniczną i zabezpieczyć podwozie bitumem. Do zobaczenia w następnym materiale.